Był sobie człowiek. Piotr Wielki.
Po śmierci króla Francji Ludwika XIV na wschodzie Europy zaszły duże zmiany. Ale cofnijmy się parę lat. Oto Woroneż nad Donem. Właśnie tutaj młody car Piotr wkrótce założy stocznię, by zbudować flotę. W 1689 17-letni car od przepychu Kremla wolał zachodnią Europę i swoich przyjaciół cudzoziemców. Rosja była dotąd bardzo zacofanym krajem, bez uczonych, filozofów, a nawet inżynierów, z niepiśmiennym klerem, słabą władzą centralną, zdemoralizowanymi bojarami, przestarzałym wojskiem i sądami w powijakach.
Ej, gdzie moja siekiera?
Bo ja wiem.
Czy drogi mistrz znowu coś wymyślił? Ten delikwent nie płacił podatków, a ten chłop chciał zwiać od pana.
Hmm? <laughs> Już pora, szefie.
Prędzej spręż się, bo znów się spóźnimy.
Tak jest, tak, panie.
Długo mam czekać?
To wina mego sługi. To przez niego. Wybacz.
Tak, no jasne.
Stokrotnie przepraszam.
<laughs> No co?
Przyprowadź ich tutaj.
<laughs> Ruszajcie się! Idźcie szybciej! Oto oni.
Są bardzo silni i zdrowi. Zobacz sam. Co za biceps.
Dobra, biorę ich.
Hehe.
Nie śpij! Dajże im to, na co zasłużyli!
Co to jest?
Żegnaj, panie.
Ruszaj!
Ciekawe, co tam dla mnie masz, mężu.
Pokaż jej.
To kozie skóry.
Fuj, strasznie cuchną. Nie chcę tych skór. Patrz, znów cię wykiwał, durniu.
O!
Szefie, pozwolisz tak sobą pomiatać? I to babie?
Babie?
Weź to.
Już ja cię nauczę.
<laughs>
Masz! Masz!
Nie!
Masz!
Nie!
Tra-la-la-la-la.
Uwaga!
Tra-la-la.
Lećmy za nimi.
No jasne.
Zrobimy im kawał.
Zaraz was dopadnę, bachory! Ej, zaczekaj! Oberwiesz ty! Przestań! Puszczaj ten bat!
Zostaw go! A masz! Odechce ci się bić dzieci!
Wygląda na to, że konus ma niezły ubaw.
Zapamiętaj to! Więcej nie waż się tknąć naszych dzieci!
Szefie, pozwolisz, żeby tak mnie traktowała?
Baba nie będzie pchać mojego sługi. Stój! Ej, czy to bunt? Oberwiecie za to i ona też!
To wolny człowiek. Ma sam prawo karać żonę, jeśli zawiniła. I zrobi to.
Chodź, babo.
Ciekawe, co się stanie. Podejrzymy ich.
Aha, chodźmy zobaczyć. Tędy.
I co widzisz?
W stoczni w Woroneżu dużo się działo.
Narzędzie chyba gotowe. Ej, wy dwaj, chodźcie tu. Przetnijcie tę kłodę.
Nie mogę tego zrobić po swojemu. No proszę, grunt to dobra siekiera.
Nie rozumiem. Ta piła jest ostra.
Tak, ale powinna mieć zęby.
Jakie zęby, to nic nie da, bo ostrze się połamie. Też coś. Niech pomyślę. Ej, pozwólcie tu! Wypróbujcie moją nową piłę.
O!
Ura, udało mi się!
Rety piłuje jak złoto.
Brawo!
Nagle zjawił się niespodziewany gość.
O, uważaj, panie, ten niedźwiedź!
Ciszej, ja się tym zajmę. No.
W 1695 Rosjanie szturmują port Azow przy ujściu Donu. Lecz Turcy tak bronią twierdzy, że szturm zawodzi. 23-letni car marzy o potędze i każe zbudować flotę.
Oto twój lud, panie.
Zaprowadźcie mnie do stoczni.
Dzięki za łaskę, panie. To wielki zaszczyt, że nas odwiedziłeś, no i...
Piękne drzewa.
Co? Te? To właśnie ja dbam o wszystkie.
Czy mógłbym?
Milcz, staruchu!
Ale ja...
Nie.
Chciałbym pokazać najnowszy wynalazek. Spójrz, panie. Piła z zębami.
Świetna.
A to nasz młody wynalazca.
Brawo, mój chłopcze.
Równy chłop z naszego cara.
Straż! Pojmać tego draba!
Zostawcie go. To dzielny młodzieniec.
Znudzony jałowym życiem na Kremlu car Piotr lubił pracować jak prosty robotnik. Stolarki nauczył się od Holendrów, geometrii od uczonych z Hamburga, a wojaczki od Szkotów.
Bardzo dobrze.
Ej, puszczaj! O.
Sama ugotowałam ten barszcz, panie.
Aha. Dzisiaj biłem się z miśkiem i wybiłem mu ząb.
No, a ja pewnego dnia, jak szedłem przez las, spotkałem wielkiego miśka. Nagle ktoś sapnął, to był drugi misiek. Zrobiłem unik, miśki się zderzyły, a mnie nic się nie stało. <laughs>
Następnej wiosny Azow zaatakowano za pomocą floty i tym razem zdobyto. Młody car odniósł pierwsze zwycięstwo. Po roku Piotr I wyrusza incognito na zachód, by zdobyć nowe doświadczenia. Pracuje w niderlandzkich stoczniach. W Anglii uczy się żeglugi i poznaje sprzęt do nawigacji. W Wiedniu studiuje sztukę wojenną, lecz musi prędko wracać do Moskwy.
To pilne, ale ja...
Proszę wybaczyć, messie.
Na Kremlu wybuchł bunt strzelców, panie.
Piotr miał porachunki ze strzelcami, bo chcieli wymordować jego rodzinę, gdy był mały. Z wyjątkowym okrucieństwem rozprawił się z buntownikami. Także własnoręcznie. Postanowił zmodernizować Rosję w duchu europejskim i zerwać ze starymi obyczajami, na przykład z noszeniem ubrań do ziemi. W 1698 targnął się na najświętszy atrybut każdego bojara, czyli brodę.
Za naszą świętą Ruś!
Za świętą Ruś!
<laughs>
Carze, tak się nie godzi!
Czyżby?
Z rozkazu postępowego cara w całej Rosji odbywały się wielkie postrzyżyny, również w Woroneżu nad Donem.
Proszę bardzo. Zaraz, staliście przede mną. Dobra.
Och nie, daruj mi proszę, nie teraz.
Zrobimy ciach. No już.
<laughs> Chyba powinna być trochę krótsza.
Chodź, trudno, nie umrzemy od tego. Jasne.
Wejdziemy?
Jasne.
To nowa łaźnia.
Odświeżymy się, brachu.
Zbliża się.
Stać! No chodź, siwobrody!
No, dalej.
Pójdziesz z nami!
A kuku, staruszku.
Czego znowu chcesz?
Twoja kapota jest bardzo długa.
Ale... No trudno.
<laughs> Cóż, no proszę, tak jest dużo lepiej.
Teraz wygląda jakoś dziwnie.
I uśmiechnij się.
Aby wybić sobie okno na świat, Piotr zaatakował posiadłości szwedzkie nad Morzem Bałtyckim. Ale nie docenił młodego króla Szwecji Karola XII. Rok 1700. By pokonać o wiele silniejszą koalicję, Karol XII przeszedł do kontrataku. Śnił o laurach Aleksandra Wielkiego. Najpierw pobił Danię. Potem pod Narwą rozbił 40-tysięczną armię rosyjską. Lecz Karol XII popełnił błąd. Zamiast iść na Moskwę, ruszył na Polskę, by pokonać króla Augusta Mocnego. Zajął Warszawę, Kraków i pobił Augusta pod Kliszowem. Tymczasem Piotr zreformował armię i wkrótce odbił Narwę. Wbrew wszystkiemu i z pomocą jeńców wojennych zaczął budować na ziemiach odebranych Szwedom nową stolicę, Petersburg. Ściągnął najlepszych architektów i rzemieślników.
Ech, te drogi to istny koszmar. Wszędzie tylko błoto. O, <laughs> o, moja broda. Chyba jednak trzeba było ją obciąć, no cóż. Ale cham!
Petersburg miał być pierwszym murowanym miastem w całej Rosji. Naczelny architekt zatwierdzał każdy dom.
Już dojeżdżamy, szefie, widzisz?
Ach, jakie piękne miejsce! Przybywamy tu w samą porę!
Cóż za biedni ludzie.
Szybciej, szybciej! No jazda! Wstawaj! Do roboty, sprężcie się, wy lenie! Wyciągnijcie mnie stąd! Jazda! Powiedziałem szybciej! No dalej, ubijać ziemię! Szybciej! O tak, teraz dobrze. <laughs> Co tak stoicie obiboki? Szybciej do roboty! O tak, dobrze. <laughs> Masz ubijać szybciej! No! Zgraja głąbów! Ruszajcie się! Jazda! Żwawo, lenie! Przyłóżcie się! Nie macie siły, czy co? Tak, dobrze, właśnie tak. To był kawał dobrej roboty. Uważajcie! Ej, wy tam! Co robicie? Mamo, mamo, ratuj!
No, wreszcie.
Posłuchajcie, musimy koniecznie mieć jednego szefa, który zlikwiduje ten cały bałagan.
Nie jest alright, nobody
Spójrzcie.
Nie
Minnesota, ten building place to każdy speaking, to nie
Biegać bez roboty miał mnie kazać. Mamma mia, signore!
Dosyć, cisza!
jest
Pani majecie paruski?
No.
No.
Dobra, a więc ja tu jestem szefem, jasne? Bierzcie się do pracy.
No.
I don't understand.
Verstehen, co on gada?
Ach, trzeba im pomóc. Już wiem. To proste. Możesz tu wsypać piasek.
Co?
No a ja, mistrzu?
Zaraz coś znajdę. Proszę, wsypuj.
Co? Kto? Gdzie? Co?
No a co ze Szwedami? Najpierw utknęli w ukraińskich stepach, gdzie przetrzebiła ich sroga zima, a potem ponieśli klęskę pod Połtawą i nic nie zostało z ich potęgi.
Hej, tam na górze! Teraz to ja jestem kierownikiem tej budowy!
No to co?
To, że koniec z omijaniem! Do roboty!
Słyszałem, że teraz ty tutaj rządzisz.
Owszem, jestem szefem.
Nie, szefem jestem tu ja.
Nie, to ja tu jestem szefem.
To ja tu rządzę.
Ja tu rządzę, jasne?
Wcale nie ty, lecz Nie, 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 nie.
właśnie, że ja tu masz?
A właśnie, że ja tu rządzę.
Widziałem wszystko.
Żołnierze, pojmać tego draba! I tych chłopów też!
I tych chłopów też! Ej!
Wiecie co, chłopy, jutro mamy ucztę, a potem możemy zorganizować walkę waszej bandy i mojej. Zwycięzca wybierze szefa, zgoda?
Mhm. Tak, zgoda.
I nazajutrz...
Chodźcie, już czas. Do dzieła!
Braci, prędko!
Braci, prędko!
Mocniej, mocniej, prawy prosty, a potem w szczękę i buch z lewej
Tamten chyba jest gotowy.
Ojej, ojej. Już lecę na pomoc!
Piotr Wielki chciał, aby Rosja była cywilizowana, tak jak Europa. Uczył rodaków, że nie należy spluwać na ziemię, ani dłubać w nosie, ani całować w usta.
Przecież brody są tu zabronione.
Jak to? Zapłaciłem podatek.
Skoro tak, no to masz prawo nosić brodę.
Ani mówić z pełnymi ustami.
Paskudnie wyglądasz, chłopie. Co jest?
Ani pić z butelki. I wielu innych rzeczy.
Ząb mnie boli.
Zaraz go obejrzę. Nie wierć się, załatwię to. Obcęgi. Otwórz usta. Oto twój ząb.
Ojejku.
Masz szczęście, twój car potrafi wszystko, kolego.
Wyrwał mi nie tego zęba.
Pokonana Szwecja nie ocaliła spuścizny Gustawa Adolfa. Odtąd Rosja panowała już nad Bałtykiem. Prusy skorzystały na klęsce Szwecji i teraz nawet Rosja musiała się z nimi liczyć. W 1701 dzięki sprytnym manewrom Fryderyk I zostaje królem Prus. Jego następca odbierze Szwedom część Pomorza. W 1713 Fryderyk Wilhelm reformuje kraj, wprowadza srogie podatki i uciska lud. Chce wzmocnić armię, lecz zbyt ją kocha, by kazać jej walczyć.
Widzisz go?
Tego tam?
Mamy frajera.
<laughs>
Zalejemy robaka. Karczmarzu, przynieś nam piwko! Pij śmiało, dzisiaj ja stawiam. Taki miły młodzieniec nie powinien się tak smucić. A teraz jeszcze drugi kufel. Do dna!
Pij, to dla ciebie.
Golniesz jeszcze jeden, bracie?
Wiesz co, na smutki najlepsza jest zmiana otoczenia.
Święte słowa.
<laughs>
Musisz to podpisać.
O, tak. Świetnie.
Dobra, gotowe. Z głowy! Za króla Prus i za jego waleczne wojsko.
I za jego waleczne wojsko.
Co tu się dzieje? Jak mogliście tak spić tego biedaka?
Pilnuj swoich spraw, ćwoku.
Sęk w tym, że jego sprawy są również moimi.
Zaraz cię nauczę szacunku dla munduru, baranie!
Wymuszony podpis się nie liczy.
Stój, draniu!
Że co?
Poddaj się, bo zginiesz!
No,
Poddajesz się?
no dobra. Jesteśmy niewinni, panie sędzio.
Za zniewagę władz pruskich karą jest kula w łeb!
Na ramię broń! Na lewo patrz!
Chwileczkę. Co wy chcecie z nim zrobić?
Rozstrzelać, wasza wysokość!
Za co?
Znieważenie władz z użyciem przemocy, jaśnie panie!
Chcę z nim porozmawiać.
Odejść od więźniów na 10 kroków!
Ułaskawiam cię, bo szukam olbrzymów.
Serio?
Tak, pod jednym warunkiem, że wstąpisz do mojej gwardii, gdzie dostaniesz dobry żołd.
Ale mój kumpel chce się zaciągnąć ze mną.
Ten malec? Wcielimy go do grenadierów. Widzisz, żołnierzyku? To jest gwardia olbrzymów.
Stać! Baczność!
O. <laughs>
Naprzód, marsz! Na moją komendę! Stać! Kompania w prawo, zwrot! Na moją komendę!
Król sierżant Fryderyk Wilhelm nie chciał narażać swojej wychuchanej armii.
Cel pal!
Zrobi z niej użytek jego syn, wrażliwy intelektualista Fryderyk Wielki.
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Reżyseria Artur Tyszkiewicz, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Jan Graboś, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Wojciech Paszkowski, Waldemar Barwiński, Joanna Budniok-Felix i inni.